Cześć, siemanko widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale Pablo. Mm, teraz mi dwu, dwóch kolegów pomoże triala zrobić Angela. Chciałem po prostu nagrać. Źle napisałem jeszcze. Dobra, jeszcze mamy Mamy jedno, po tym po prostu myślałam, że oni mnie mają gdzieś. Tu jakiś Angel i Cyborg. I oczywiście nam randomy będą przeszkadzać. Mamy tylko jeszcze, nie wiem, słońce dopiero. Nie wiem, czy no, naprawdę chcą się bić, czy mi się tylko... Naprawdę chcą się klepać? Ach. Dobra, nie wiem, jeszcze mamy... Czekaj, czy tego cyborga wywaliło? Czy, czy... O. Używam teraz chwilowo Superhumana i Buddy. No, w sumie są głupi, bo ja mogę tam budować. Moja logika. Bo ja chcę trio. Mieli mi pomóc. Nagrywam na YouTube teraz.
Dobra, czyli jesteśmy już w Temple of Time. Teraz tylko przesunąć tą dźwignię. No i czekamy po prostu. To mi pomoże, dostanie po portalu. Akurat mam dwa, nie wiem, dwa Rumble i, czy no Rumble i Porto. Tak dobrze napisałem, dobra. Macie pozdro, chłopaki. Nie skamuję cię, brat. Jak oglądasz ten film, nie wiem, czy teraz, czy później, czy kiedy, to... Nie wiem, czy zrobię live'a. Jak wy chcecie, no to piszcie w komentarzach, czy chcecie live'a. Bratku, no.
Bratku, no musisz mi uwierzyć, daj mi triala zrobić. Już tak dawno nie robiłem, a chciałbym. Nie musicie subskrybować, jak nie chcecie, ale no. Jak dacie, to będzie, będzie dobrze. Wiem, że możesz oskamować, bo, bo możesz po prostu wyciąć moment. Nie, nie, nie wiem. Musi mi kolega pokazać, jak się to jeszcze robi, jak się wycina. Po prostu momenty, bo ja tak nie wiem, jakbym mógł, to na pewno podróż do tego Grey Tree bym na, na pewno wyciął. Bo po co to? Na przykład teraz się wszystko nagrywa, nie wiem. A wam to tylko czas zajmuje, że, że nie wiem, nagrywam, a <coughs> musicie wszystko oglądać. Jak mi kolega, znaczy ja się jeszcze kolegi nie pytałem. Dobra, masz pozdro, bra-, bratku, ode mnie, jak ty się nazywasz? Sani Uszatek, scho-, Schorek. Dobrze, to chyba przeczytałem, jak źle to się nie obraź. Mam nadzieję, zobaczysz ten filmik i no. Nie jest nic wycięte, ja to mówię. Nie wiem, czy to dzisiaj wrzucę, czy jutro. Dzisiaj już wleciał na film Squid Game. No proszę, to średni był. Też możecie pooglądać.
No i takim sposobem mamy już triala, gridę, a to chyba flip. Okej, no to to. Także będę mógł latać. Zrobione. Nie odzywałem się chwilę, miałem takie problemy techniczne, no i zrobione i temu jeszcze muszę dać tego portala. Oczywiście wszystko jest nagrane, to nie, że skamuję. Nagrywam i nie skamuję, nie jestem skamer. Mnie już oskamowali trochę razy, więc ja to wiem, co to znaczy skamować, ja taki nie jestem. Gdzie to? Dobra, czyli już mam chyba jakby zrobione latanie, tak? To jeszcze się lepiej tamtego bratka jak się lata, no bo ci on Rumble i wszystko jest nagrywane, więc i teraz za chwilę sprawdzimy. Dobra. Jeszcze no jeszcze, no tak obiecałem. Też może Rumble, tylko mi portal zostaje. A to i Rumble, a nie, to już zerowo. Przypuścił mnie, wszystko masz na filmiku. Teraz, teraz jeszcze nie wiem, Dark Blade'a sobie wezmę, mam.
No i sobie jeszcze nabiję. To trochę wolno to będzie trwało, więc pójdę sobie na takiego bossa, który jakby mi to szybko nabije. No, dzięki. Macie pozdro za to, no, że triala mi Sanit mi mnie przepuścił, masz pozdro i Tymek mi pomógł, też masz pozdro. Jest ten bosik? Nie ma. Szybko chodź na trial box. Ale jeszcze chyba chcą ten trial, to już Full Moon Ends chyba będzie niestety. Ile jest? A jeszcze im trochę zostało w sumie. No, to może zdążę, ja im nie pomogę, bo tam Angela jednego mają, a później jeszcze mają, tak, Angela i z tego Tymek, Sanit, no chyba to dobrze czytam, jego nick Sa-, Sany, Sani. Ech, nie obraź się, jak źle czytam, nie? To po prostu. Bo jeszcze na żadnym odcinku V cztery nie włączałem. Nie wiem czemu, ale wam mogę pokazać po prostu, że jakie mam. Znaczy tam było widać, ile już mam. Nie, jak ktoś mi nie wierzy, no to proszę, było widać kloka i możecie sobie zatrzymać i popatrzeć. Bo upgrade'a tego koła na razie nie chcę, bo to mi niepotrzebne. Znaczy, no, by się przydało, ale na razie mi niepotrzebne. Lepiej już to latanie, bo się mógł się przemieszczać, ale i później upgrade koła i, i tego, i po prostu mm, i latania. I później chyba dalej jeszcze można, nie wiem. To działa, dobra, już prawie mam. Te N P C ty chyba, nie wiem, tak szybko nabijają, czy wszystkie tak szybko nabijają? Nie wiem. Akceptuj. Dobra. Jeszcze Tymkowi mogę wysłać. Dobra. Ja też mu dodam. Okej, czy jeszcze no. Jeszcze troszeczkę, jak widać. Jeszcze jeden N P C. Dobra, to się żółte teraz wam podświetla, ile mi jeszcze zostało. No, ktoś nie ogar. Dobra, czyli już prawie. O, dobra, mam i to. I mogę jakoś latać tym Angelą? O, no mogę latać.
Tylko trzeba trzymać. Ech, no może być. W sumie. To latanie. O nie, nie muszę trzymać, tylko klikać. Kliknę i tyle, tak. To ja muszę kliknąć w powietrzu i, i po prostu latać. A tu mogę latać i ten. I mieć to, a trochę ciężko. Ale tak to jest git. Dobra. Dobra. Nawet to spoko jest, a jak ten, a jak się skończy V cztery, to nas chyba wywali po prostu z tego latania, albo nie wiem, chyba że dalej będziemy latać, aż po prostu nie wylądujemy, a zaraz się, zaraz się okaże, nie no, po prostu nas wywali. A teraz nie możemy latać, no właśnie. Wojtek idziesz na triala. Dobra. Dziękuję wam za oglądanie. Dzisiaj, o, loft leży, fajnie. To chyba max. Stawimy go tu sobie, jaki jest stok. Jeszcze minut, no, godzina dziewiętnaście i light. Znaczy od początku to Rocket Spin jest zawsze. Bomb, Falcon, Light i chyba Tulowe chyba było, nie, Spider. Spider i tyle. No. Dobra, dziękuję wam za oglądanie, subskrybujcie mój kanał, no i no, po prostu możecie zostawić komentarze, po prostu z czego chcecie filmy jeszcze, z jakichś horrorków czy coś tam. No i jeszcze raz pozdro dla Tymka i Sanit, Sanit. No, pozdro, pozdro za to, że mi pomogli. Jak chcecie też dostać pozdrowienie ode mnie, no nie wiem, czy by ktoś chciał, jak ja mam tylko nawet nie chyba dwadzieścia subów. Jak będę mieć więcej, to każdy będzie chciał. <laughs> Dobra. No to dziękuję za oglądanie tego filmu. Jak ktoś dotrwał do końca, no to piszę w komentarzach serduszko. Dobra, bye.